Peter Pan, that's what they call me. I promise that you.
Cześć, z tej strony Kryser i witam was po raz kolejnym odcinku, drugim już, nie, to jest czwarty odcinek z czego innego jak Brawl Stars. A w dzisiejszym odcinku, jak mówiłem w ostatnim odcinku, będziemy testować gadżety, które wypadły mi. A jeszcze dodatkowo poza odcinkiem dostałem gadżet do Colta, czyli natychmiast przeładowujesz dwie amunicje ładunku na mecz 3. Co? Ładunki na 3. Na mecz 3. Dobra, nie rozumiem tego, ale dobra, spoko. A wy zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, jeśli chcecie więcej tego typu filmów, albo po prostu filmów z Brawl Stars. Dobra, no to także ja pierwszą rundę zagram se gadżetem Shelki, czyli Shelly rzuca się naprzód, pominając parę niekończonych kroków. Ładunki na mecz 3. Dobra. Nie wiem, na mecz 3 nie rozumiem tego, ale dobra. Weźmiemy sobie starcie. Duo. Nie możemy zaczynać. Jeszcze raz, zostaw łapkę w górę i lecimy z pierwszą rundą. Zobaczymy ten gadżet Shelki. Dobra, lecimy. Dobra. Dobra, pierwszy gadżet. To mamy się przybliżamy do gracza, czyli dobra, spoko. Dobra, już czaję chyba o co w tym. O, to o to w tym chodzi, dobra. I to mi pomaga się... A nie, nie udało się, bo Spike wyłożył tą swoją gównianą rzecz. Dobra. Dobra, idę za tamtych się wziąć. Mamy ostatnią szansę na użycie gadżeta, to więc jest źle. O nie, zginąłem i super. Dobra. Teraz musi El Primo nas pomóc. Którym jestem w parze. I dobra, przepraszam, musiałam się napić, ale już jestem. Dobra, to ja się zbliżam. O nie, no nie, znowu zepsułem. Ej, ona też ma gadżet, ty. O. Dobra, drugie miejsce mamy. 7 pucharków. Także ekstra. Widzicie, że to 40 żetoników. Okej. Spoko. Dobra, no to tyle sobie wykorzystamy gadżet. Nita atakuje swoim niedźwiedzim uderzeniem w ziemię, aby wszystkich wieczyć co do zasięgu. Dobra, mogliście sobie sami przeczytać, bo ja to niewyraźnie przeczytałam, więc teraz czas start. Lecimy.
Mam nadzieję, że głośnika nie przykrywam, bo jak zwykle jak przykrywałem, to... Co mam na szarze? Dlaczego mam? A, bo ja chyba niedźwiedzi coś. Czy tam niedźwiedzi mam? Dobra. Dobra, spoko. O nie, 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 nie. Dobra, już są tarapaty, już są tarapaty. Już zginąłem, super. Świetnie, normalnie. Teraz musi ten Poko uciekać. Dobra, respię się. O, w mordę, jakie złe towarzystwo wpadłeś! Czekaj. Dobra. O! Ej, o! Dobra, już rozumiem, o co w tym chodzi. Dobra. Dobra, już rozumiem, o co w tym chodzi. Okej. Czaję. Ej, przegramy już. No, przegramy. No i 4 pucharki w dół. My sobie powtórzymy tą oczywiście rundę. Dobra. To działa, gdy mamy tego, no. Jak mamy to, no, niedźwiedzia. Dobra. A co się dzieło? Chodź tu, Penny. Lecę na środek, szybko zniszczyć. O nie. O, co tam? Tam jest Bibi. Dobra, Bibi zostawiamy. Biorę się za tego Franka. Nie wiem, tu się zdecydował na walkę ze mną. No i dobrze ci. Dobra, idziemy tą Bibi atakować. A, nie mam aktywnego niedźwiedzia, bo mnie zabiło. Dobra. Coś czuję, że tą rundę chyba wygramy. A nie, to jest Frank! Nie, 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 dobra. Dobra, dobra, dobra. Dam sobie radę, spoko, luzik. No nie, nie dam sobie rady, bo zaraz zginę. To nie w porządku. O nie, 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 nie. O, nice. Jest, dobrze. Dobrze, że się szybko wyrespiła Jackie. Dobrze, że jeszcze szybko Jackie wyrespiła, bo bez Jackie bym sobie nie poradził. Dobra, jestem z powrotem. Teraz trzeba tych dziadów tam załatwić.
No i znów mi niedźwiedzia zabili. A mało się polów zostało, widzę. Mogą wygrać tylko herosi. Najlepsi. Jeszcze, żeby będziemy mieli ostatnie miejsce czy coś. Coś mam 0? No dobra, trudno się mówi, zginęliśmy, ale mamy plus 7 pucharków. Dobra. Dobra, no to mamy jedną skrzynkę. Może coś nam wypadnie? Nie, mamy tylko poko do ulepszenia. A, nie stać mnie. No tak. Dobra. No to teraz może sobie przetestujemy gadżet Colta, czyli Colt natychmiast przytrzymuje dwie amunicje. Dobra, spoko. Dobra, lecimy. O, możemy użyć jak nam się przed... O, o to w tym chodzi, dobra. No to ja tego będę używać w razie wypadku, na wszelki wypadek. Alex, dobra, tu Alex jest. Żegnaj, panie Aleksie. Żegnaj, Alex. Dobra. Tam są jakieś typy. O, okej. To chyba wygramy tą rundę, czuję coś. Jak Colta mam słabego, ja tymi na największej randze zaczynam powoli nie umieć grać postaciami. A, no tak. Oj, zmarnuję. No i super. Dobra, kolejna runda na drugim miejscu. Dobra. No to już można powiedzieć, że wszystkie gadżety wytestowane. Może kiedyś będziemy jeszcze próbować te gwiazdy, Star Powery, Gwiezdne Moce. Gwiezdne Moce. Mogę jeszcze otrzymać o Barleya, bym się odblokował. Nie wiem, którą to najbliższy poziom mocy. Poziom mocy mamy. Aha, tylko te trzymają. Dobra. No to mogę wam tyle powiedzieć, co. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, na razie, no i cześć!
Peter Pan, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely. Peter.